Kawał chłopa. Łeb jak sklep. Warunki fizyczne bardzo mocne. No i doświadczenie w klatce. Walka z Konradem Karwatem. Nie udało się wtedy wygrać, ale wziął ją na ostatnią chwilę. Mocne ciosy, bardzo mocne ciosy. No, Tarzan na pewno ma papiery na to, żeby robić dobrą robotę w klatce. Te ciosy są bardzo, bardzo, bardzo mocne. Stoję blisko i naprawdę tutaj całe nasze, cała nasza scena, całe nasze podium drży. O, komunikacja z trenerem bardzo dobra. Jest moc, jest moc. O, piękna obrona przed obaleniem. No, Tarzan pokazał odrobinkę umiejętności z różnych płaszczyzn. To jest coś, co chcemy oglądać. No i zobaczymy, czy jutro... Niesamowite połączenie, bo jest wyluzowany, ale jednocześnie skupiony. Pracuje na nogach bardzo dobrze. Naprawdę wygląda to okazale. Zobaczymy, czy tak samo będzie w stanie zaprezentować się, kiedy jednak przeciwnik będzie oddawał. O, bardzo ładne latające kolano. Opa! O, przygotowany, przygotowany. Zobaczymy, jak zaprezentuje. Łukasz to oczywiście wielka osobowość. Człowiek, który zawsze zaskakuje. <laughs> Potrafi przyjąć. Potrafi przyjąć cios na czerep. No i potrafi też zrobić dobrą za... O, tu już widzimy naprawdę doświadczenie. Każdy z tych ciosów bardzo jadowity. Te kopnięcia bardzo mocne. No i zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Czy będzie próbowała bić się w stójce z mistrzynią świata w boksie. Chciałoby się powiedzieć Rocky w spódnicy, ale, ale Rocky to obok niej nie stał. Odrobina walki z cieniem.
Nie chciałbym być tym cieniem. No co jak co, ale jednak mistrzyni e, świata w boksie widać. Widać po prostu w każdym tym ciosie. Widać lata doświadczenia, techniki. <laughs> No i potem chyba ma największą częstotliwość walk, jeśli chodzi o freak fighty w ostatnim e, czasie. Mówi, że wybiera się na wakacje, ale dopiero po tej walce, po której ma nadzieję odprawić e, Dawida Załęckiego. Mówi się e, o tym, jakby niektórzy kwestionują, czy Alan jest freak fighterem, czy zawodowcem. No, widzimy, jak on się porusza. Zawodowiec pełną gębą. <laughs> Uciec też potrafi, jak trzeba. Dobra praca na nogach, szybkie ciosy. Na pewno będzie tego potrzebował. Będzie tego potrzebował, bo przeciwnik mocny. No i okopywanie, okopywanie. <laughs> No, partner niestety oberwał parę tam razy. Troszkę go poniosła szajba. Chodź tu do nas, Alanik, chodź, chodź, chodź. No przede wszystkim, kurczę, zacznijmy od tego tutaj Gentleman birmański w najlepszym wydaniu. Zusje jest jedną z tych osób, które naprawdę już po samych oczach widzisz to szaleństwo, widzisz ten zew krwi. Ale przeciwniczka bardzo mocna. Kto... Ale myślę, że to jest jeden z tych pojedynków, który naprawdę warto obejrzeć. Dlatego ogarniajcie pay-per-view, kochani, ogarniajcie pay-per-view. To jest ten czas, to jest ta chwila. I z bani! I z bani! Wiele osób zastanawiało się, czy na to się można przygotować. No to widzimy, Zusje się przygotowywała. A! Ho, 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 ho. O! Widzimy, że... Widzimy, że trener naprawdę jest bardzo odważny. Takie rzeczy przyjmować na twarz. No, siada, siada. I spinning back fist. <laughs> I ten, myślałem, że ostatni jeszcze jednak nie ostatni, w zwolnionym tempie. No, trener Szyszka musi uważać, żeby nie wyłapać. Bardzo mocne ciosy, bardzo jadowite. No, wydaje mi się, że ona trenowała stricte pod tę formę. To będzie boks birmański.
Wszyscy, którzy śledzą karierę Anieli, doskonale wiedzą, że jest prawdziwym tytanem pracy. Za cokolwiek się bierze, wkłada w to sześćset procent. Aniela, Aniela, ale cios! Wchodź tutaj jak to arbusy. Nie wiem, Robert, czy pamiętasz, że obiecałeś jeszcze szpagat, ale jeszcze mamy ważenie. Będzie szpagat dzisiaj?
Wiesz co, trochę zimno tutaj i nie jestem rozgrzany. Zostawię ten szpagat na jutro na gali.
Pokażę. No już widzimy, że pokaże troszkę więcej niż pokazał Robert. Krążą plotki, przynajmniej to chyba sam Robur je rozpuszcza, że on jest najmocniejszym zawodnikiem, jeśli chodzi o M M A z całego, e, z całej ekipy hardkorowych koksów. Hardkorowych, <laughs> oczywiście warszawskich koksów. E, no i zobaczymy, czy będzie miał okazję jutro to udowodnić. Będzie spora różnica wagi, tego jesteśmy pewni, ale widzimy, że te ciosy są bardzo mocne. I jeżeli któryś z nich dosięgnie e, Roberta Burnejki, może być ciężko. O! I tutaj widzimy pracę w parterze. Zobaczymy, czy właśnie w tej płaszczyźnie ten pojedynek się... O! Ho, ho, ho! I gilotyna!